Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Brutalne gry komputerowe. Temat uwielbiany przez nauczycieli, polityków, dziennikarzy i supernianię z TVN-u. Jak powszechnie wiadomo, to gry komputerowe odpowiadają za wszystko, co złe na świecie. Jeśli gdzieś wybuchnie jakaś bomba, to dlatego, że ktoś za dużo nagrał się w sapera, przecież wszyscy to wiemy. Symbolem takiej właśnie brutalności w grach jest słynny Postal 2, wydany w roku 2003 przez wydawnictwo nazywające się Biegając z nożyczkami. Odpowiada on za wszystko, co złe wydarzyło się na świecie w ciągu tych 20 lat. Porozmawiajmy sobie dzisiaj o grze dzieciństwa niejednego z nas, oto Postal 2. Jest to kontynuacja o wiele mniej popularnej od swojego sequelu części pierwszej z roku 1997, która podobnie jak omawiana w dzisiejszym odcinku gierka również stawiała na kontrowersję, jednak sam jej klimat był cięższy i twórcy nie postawili na tyle czarnego humoru co w kolejnych odsłonach. W dodatku rzut izometryczny również nie sprawia, żeby ta gra wyglądała szczególnie atrakcyjnie do grania, zwłaszcza dzisiaj. Sam tytuł Postal pochodzi z amerykańskiego slangu i określenia going postal, co dosłownie tłumacząc znaczyłoby iść na pocztę albo stać się pocztowcem czy listonoszem. Właściwie chodzi tu jednak o serię tragedii w Stanach Zjednoczonych. W kraju tym na poczcie warunki pracy w latach 70. i 80. były na tyle ciężkie, że często dochodziło do mobbingu i powodowało różnego rodzaju nerwice pracowników, które kończyły się strzelaninami w miejscu pracy. Stąd na początku lat 90. Going Postal zaczęło oznaczać totalne szaleństwo w złym tego słowa znaczeniu. Running with Scissors nie byli jednak pierwsi, którzy w swoim dziele nawiązywali do tych wydarzeń. W filmie Naga Broń 33 1/3 w początkowej scenie główny bohater Frank Drebin znajduje się w samym środku strzelaniny, gdy nagle pojawia się grupa kilkunastu listonoszy uzbrojonych po zęby, strzelających gdzie popadnie.
Oh my God, look! It's disgruntled postal workers!
I co ciekawe, twórcy Postala zostali nawet pozwani przez pocztę amerykańską za użycie takiego tytułu dla gry i stawianie ich w złym świetle. W omawianej dzisiaj grze wcielamy się w bohatera, który nazywa się po prostu Koleś z Postala, czy też w oryginale Postal Dude. Niczym chłopaki z baraków mieszka on w przyczepie kempingowej w mieścinie znajdującej się w Arizonie o wdzięcznej nazwie Paradise City. Budzimy się na kacu, stara od rana truje dupę nad uchem, więc nakładamy płaszcz i idziemy wykonywać nasze misje, które sprowadzają się do kupna mleka czy zdobycia autografu osoby niskorosłej. Cóż, ciężko jako tako mówić o fabule, bo twórcy gry od samego początku postawili na kontrowersję i na to, żeby o ich produkcji było głośno w mediach, zdecydowanie im się to udało. Otóż poruszamy się tutaj w otwartym świecie i to kompletnie od nas zależy, w jaki sposób możemy wykonywać misje. Możemy wejść do każdego budynku oraz wejść w interakcję z każdą postacią w grze, aczkolwiek interakcje te ograniczają się przede wszystkim do zabijania tychże postaci na rozmaite sposoby. Obcinanie głów łopatą, podpalanie, siuranie na kogoś aż się zbełta, tak.
Zdecydowanie Postal 2 to była gra, przy której dziesięciolatek mógł się świetnie bawić. Aczkolwiek motywem przewodnim Postala jest raczej to, że brutalność tej gry zależy tylko od ciebie i podobno możliwe jest przejście tego tytułu w sposób zupełnie pokojowy, aczkolwiek wykonanie tego wydaje mi się mało możliwe, bo pomijając to, że jest to dosyć trudne zadanie, gdzie wszyscy do nas strzelają, to gra robi się jednocześnie potwornie żmudna. Mimo wszystko jednym z memów jest właśnie fakt, że prawdziwi gracze Postala zastanawiają się nad tym, że faktycznie istnieją wariaci, którzy zranili jakąś postać w Paradise City. Jak już mówiłem, to twórcy od samego początku postawili na kontrowersję i tym starali się ugrać jak najwięcej hałasu. Natomiast w odróżnieniu od części pierwszej, to tutaj dodano mnóstwo humoru. Tak zwanego humoru klozetowego i wyjątkowego prymitywnego, ale wciąż humoru, dlatego przy całym idiotyzmie naszych misji to czasem można się serio zaśmiać. Zresztą i tak nazywanie Postala 2 najbrutalniejszą grą nawet w czasach, kiedy powstała, to według mnie przesada. Niestety nie miałem przyjemności grać w ten tytuł w takim wieku, jakim powinienem być, czyli mając te 12 lat, ale wciąż uważam, że chociażby wydany w tym samym roku Manhunt klimatem i brutalnością bije Postala dwójkę na głowę, gdzie jednak ta gra jest po prostu głupkowata i przerysowana do granic możliwości. Mimo wszystko twórcom udało się doprowadzić do tego, że myśląc o Postalu, myślimy od razu o najbardziej psychopatycznej grze, jaka zaistniała. Zresztą od samego początku wszyscy im w tym pomagali. Chociażby w teledysku Where is the Love, mega popularnego wtedy Black Eyed Peas, pojawia się fragment, gdzie dzieci grają w Postala dwójkę.
Why are the pieces of love that don't belong? Nations dropping bombs.
Jeden z twórców gry na Reddicie przyznał, że Black Eyed Peas im jeszcze zapłaciło za użycie gameplayu w teledysku, także w sumie beka. W tym samym klipie zresztą jakiś wandal zakleja plakaty GTA Vice City, a coś takiego jest już niewybaczalne. Co również jest zabawne, to przy okazji premiery Postala dwójki wszędzie było napisane nie kupuj dziecku, gra tylko dla dorosłych, bla bla bla, a już rok po premierze w maju 2004 pełna polska wersja gry ukazała się w gazetce Play, gdzie no takie gazetki były kupowane przede wszystkim przez młodsze osoby. W wielu domach powstała wtedy miłość do nieskrępowanego niczym Postala, a w głowach wyrył się polski dubbing.
Dzień dobry. Koleś. Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. Niespodzianka. W mordę!
Nie wierzę, że on to zrobił!
Jasna dupa! Za papieża.
W roku 2003 pełne spolszczenie gry nie było w czymś tak w 100% powszechnym, a jeszcze w takim tytule dla dorosłych to już w ogóle. Głos głównemu bohaterowi podłożył Krzysztof Grębski, znany chyba najlepiej z polskiej kreskówki dla dorosłych Władcy Much, gdzie podkładał głos wielu różnym postaciom. Myślę, że najbliżej głosu kolesia byłby chyba Marcel.
Ale mnie suszy.
Ja pierdolę.
Co się stało?
A moja stara się gździ z jakimś Kitajcem.
I to przy dzieciach.
A mama mnie ostrzegała.
Mało ktoś z nas wyobraża sobie Postala w innej wersji niż z polskim dubbingiem. Polskie teksty, gdy na przykład zbieramy petycję, utrwalają się w naszych głowach bardzo mocno. Gra doczekała się również adaptacji filmowej. W roku 2007 premierę miał film zatytułowany po prostu Postal, wyreżyserowany przez Uwe Bolla. O tym niemieckim reżyserze musicie wiedzieć tyle, że chłop w pierwszej dekadzie XXI wieku był jednym z najbardziej znienawidzonych ludzi w środowisku graczy. Otóż odpowiada on za stworzenie kilku filmów na licencji znanych gier komputerowych, gdzie każdy z tych filmów był gorszy od drugiego i każdy również był taką samą klapą finansową. W sumie nie ma się co dziwić, poza Postalem widziałem jeszcze Alone in the Dark i BloodRayne i serio są to niezłe szmiry. Postal jednak według mnie jest jednak udanym filmem. Mimo tego, że postać kolesia odbiega od gry, bo tutaj jest bardziej taką pierdołą, to jednak cały klimat kretynizmu, zrypanego humoru i kontrowersji wiernie trzyma się gry i nieraz się na tym głównie zaśmiałem, także polecam. Na koniec powiem tyle, że nie uważam Postala za jakąś szczególnie wybitną gierkę, mam nadzieję, że mnie za to nie zabijecie. Miło i przyjemnie przemierza się różnego rodzaju zakamarki miasteczka, natomiast nigdy ten tytuł nie był specjalnie grą mojego dzieciństwa. Myślę, że dzisiaj dzieciaki patrząc się na Postala 2 stwierdzą, że to jakiś chłam i raczej nie będą w to grać, a będą raczej oglądać przygody Natsu czy ekipy Freeza. Dzięki temu nie zajdą nigdy na złą drogę. Pamiętajcie, gry są złe, zniszczą cię. Do widzenia Państwu.
<laughs> Jest siuranie jak w trójce! Najlepszość!